Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.
Gdyby ciało to zbyt trwałe mogło stopnieć, roztajać i zmienić się w rosę, lub gdyby swego zakazu nie zwrócił sam wiekuisty przeciw samobójstwu. O Boże, Boże, jakże mi się zdają nużące, stęchłe, jałowe i błahe wszystkie uczynki tego świata. Hańba, hańba mu. Jest to ogród pełen chwastów, rozsiewających dojrzałe nasienie, a władzę nad nim wyłączną sprawuje wszystko, co gnije i cuchnie w naturze. Że dojść do tego mogło? Dwa miesiące po jego śmierci. Nie, nie tyle nawet. Nie dwa. Tak świetny król, a był przy tamtym jak Hyperion przy satyrze. Matkę moją tak kochał, że wiatrom niebieskim nie dawał szorstko smagać jej oblicza. Niebiosa, ziemio, czy muszę pamiętać? Wieszała na nim się, jakby jej żądza to wspomagało, co miało ją sycić. A jednak w ciągu jednego miesiąca. Nie będę o tym rozmyślał. Słabości. Na imię jest ci kobieta. Maleńki miesiąc. To znaczy, zanim się zużyły trzewiczki, w których szła za ciałem ojca mego biednego, jak Niobe w łzach cała. Tak ona, nawet ona, Boże, przecież zwierzę, któremu rozumu nie dano, opłakiwałoby dłużej. Jest żoną mojego stryja, brata mego ojca. Lecz przypomina on mojego ojca nie bardziej niż ja Herkulesa. W miesiąc, nim sól po owych łzach najniegodziwszych spłynęła z oczu czerwonych od płaczu, znów zaślubiona. Uff, cóż to za pośpiech! Jakże nikczemny, by gnać tak przemyślnie w to kazirodne łoże. Nic dobrego nie może z rzeczy niedobrej wyniknąć. Lecz pęknij serce, gdyż zamilknąć muszę.
Bądź pozdrowiony, książę nasz!
Ha, ha! Raduje mnie, że was widzę zdrowych. Co, Horatio? A może siebie sam już nie poznaję?
On ten sam książę, twój sługa ubogi.
Panie, przyjaciel mój drogi, a tamtym nazwaniem pragnę wymienić się z tobą. Cóż ci kazało przybyć z Wittenbergi? Horatio, Marcelus?
Mój dobry książę!
Raduje mnie wielce twój widok.
Panie, dobrego wieczoru ci życzę. Lecz cóż na Boga kazało ci przybyć tu z Wittenbergi?
Wrodzone lenistwo, panie mój dobry.
Mhm. Nie dałbym wrogowi twemu rzec tego, nie zezwolę tak, żebyś ucho moje zmusił do przyjęcia świadectwa, które składasz przeciw sobie. Wiem, że nie jesteś leniwy. Lecz jaka sprawa przywiodła cię do Elsynoru? Pić nauczymy cię, zanim odjedziesz.
Przybyłem ujrzeć pogrzeb twego ojca.
Błagam cię. Nie drwij ze mnie, przyjacielu. Przybyłeś ujrzeć wesele mej matki.
To prawda, panie, nastąpiło wkrótce.
Zysk, zysk, Horatio. Mięsiwa pieczone na stypę mogły ozdobić na zimno stoły weselne. Wolałbym w niebiosach napotkać mego najgorszego wroga, niż dożyć kiedyś tego dnia, Horatio. Mój ojciec. W myślach widzę mego ojca.
Gdzie, panie?
Duszy oczyma, Horatio.
Raz go widziałem, był to król dostojny.
Był on człowiekiem ze wszechmiar go sądząc, jakiego nigdy już więcej nie ujrzę.
Panie mój, myślę, że go zobaczyłem. Minionej nocy.
Zobaczyłeś? Kogo?
Panie mój, króla, twego ojca.
Króla, ojca mojego.
Powstrzymaj zdumienie na krótką chwilę i słuchaj uważnie, póki tych panów dwu, biorąc na świadków, wieści o cudzie tym ci nie przekażę.
Na miłość boską, chcę tego wysłuchać.
Dwie noce z rzędu, obaj ci panowie, Marcellus, a z nim Bernardo, straż pełniąc wśród martwej pustki nieskończonych mroków, napotykali o północy postać, mającą ojca twego podobieństwo, w zbroję zakutą od stóp aż do głowy. A pojawiała się ona przed nimi, krocząc dostojnie, i po trzykroć przeszła przed ich oczyma zmartwiałymi z trwogi tak blisko, że ich mogła tknąć buławą, podczas gdy oni, przemienieni grozą w rozdygotaną galaretę, stali niemi, nie śmiejąc przemówić do zjawy. Mnie zawierzyli ową tajemnicę straszliwą, ja też w trzecią noc stanąłem z nimi na straży. I tak jak mi rzekli, w porze tej samej, w tej samej postaci, świadcząc o prawdzie każdego ich słowa, nadeszła zjawa. Znałem twego ojca. Te obie dłonie nie są tak podobne.
Gdzie to się stało?
Na występie murów, tam gdzie na straży stałem z nimi, panie.
Czy przemówiłeś do zjawy?
Tak, panie, lecz mi nie dała żadnej odpowiedzi. Choć raz, jak mi się wydało, uniosła głowę i drgnęła, jakby chcąc przemówić. Lecz właśnie wówczas zapiał głośno kogut poranny. Głos ten sprawił, że zniknęła z oczu nam nagle.
Jest to rzecz przedziwna.
Panie, to prawda, klnę się na me życie.
Więc uznaliśmy za powinność naszą, w sercach wyrytą, by ci donieść o tym.
Zapewne, moi panowie. Zapewne. Lecz niepokoi mnie to. Czy pełnicie dzisiejszej nocy straż?
Pełni.
Pełnimy, panie.
Zakuty w zbroję, mówicie.
Tak, panie.
Od nóg po czoło.
Od stóp do głów, panie.
Więc rysów jego nie mogliście dostrzec.
O tak, mój panie, miał w górze przyłbicę.
Czy był posępny?
W rysach więcej smutku było niż gniewu.
Blady czy rumiany?
Nie, bardzo blady.
Czy spoglądał na was?
Tak, nieustannie.
Czemu tam nie byłem?
Zadziwiłby cię.
Zapewne, zapewne. Jak długo był tam?
Tak długo, że zwolna do stu doliczyć by się dało.
Dłużej!
Dłużej!
Nie wówczas, kiedy ja tam byłem.
Brodę miał szpakowatą, prawda?
Była ona podobna do tej, którą oglądałem za jego życia. Czarna, srebrem tkana.
Tej nocy będę straż pełnił. Być może nadejdzie znowu.
Ręczę, że nadejdzie.
Jeśli szlachetną postać mego ojca przybierze, wówczas przemówię do niego. Choćby się piekło rozwarło, by zmusić mnie do milczenia. Upraszam was wszystkich. Skoro tak długo umieliście taić wieść o tej zjawie, zachowajcie nadal rzecz w tajemnicy. A także to wszystko, co jeszcze może ta noc przynieść z sobą. Niech się wasz umysł tym żywi, nie język. Za tę przysługę wdzięczność wam okażę. Bywajcie zdrowi. Nim północ nadejdzie, spotkam was.
Słudzy waszej czcigodności.
Słudzy waszej czcigodności.
Łączy nas przyjaźń wzajemna. Żegnajcie. Duch mego ojca w zbroi. Źle się dzieje. Lękam się jakichś spraw występnych. Oby noc już nadeszła. Nim przyjdzie ta pora, milcz, duszo. Czyny występne ożyją, choć się przed wzrokiem w głębi ziemi kryją. O wy, zastępy niebieskie, O ziemio! Cóż dodać? Czyżby i piekło dołączyć? O hańbo! Znieś to, znieś to moje serce. Wy, moje mięśnie, zwalczcie nagłą starość i ciału nadal pozwólcie stać prosto. Pamiętać ciebie. Tak, ty biedny duchu, dopóki pamięć ma swoją siedzibę w tej skołatanej i zmąconej głowie. Pamiętać ciebie. Tak. Z tabliczki wspomnień wymażę wszystkie zapisy błahostek, słowa z ksiąg, kształty, odciski przeszłości, które zebrała spostrzegawcza młodość. Twe przykazanie żyć będzie samotnie w księdze mojego umysłu nietknięte nędzną domieszką. O tak, na niebiosa, najprzewrotniejsza kobieto. O, łotrze, łotrze, uśmiechnięty łotrze, przeklęty. Moje tabliczki, to wszystko trzeba zapisać. Zapisać, że można być uśmiechniętym, zawsze uśmiechniętym i być skończonym łotrem. A mam pewność, że tak przynajmniej może dziać się w Danii. Jesteś tu, stryju. Teraz moje hasło. Brzmi ono: żegnaj i pamiętaj o mnie. To zaprzysiągłem.
Panie mój! Mój panie!
Książę Hamlecie!
Niech go niebo strzeże!
Niech się tak stanie.
Illo, ho, ho, panie!
Illo, chłopcze! Chodź tu, ptaszku. Chodź tu.
Jakże się miewasz, panie mój szlachetny?
Jakie nowiny, panie mój?
Cudowne.
Opowiedz, panie.
Nie, gdyż je zdradzicie.
Nie ja, mój panie, klnę się na niebiosa.
Ani ja, panie.
Więc sami powiedzcie, czy myśl podobna mogłaby się zjawić w sercu człowieczym? Lecz czy zachowacie tę tajemnicę?
Klnę się na niebiosa.
Klnę się na niebiosa.
Że w całej Danii nie mieszka łotr żaden, który by nie był skończonym nicponiem.
Nie trzeba ducha, który powstał z grobu, by o tym wiedzieć, panie mój.
Tak, słusznie. Masz słuszność. A więc nie dodając więcej, sądzę, że ręce sobie uścisnąwszy, winniśmy rozejść się. Wy tam, gdzie wasze pragnienia albo sprawy was powiodą, gdyż każdy człowiek pragnienia i sprawy ma przecież jakieś. A zaś ja, biedaczek, popatrzcie, pójdę się modlić.
Panie, to słowa bezładne i dziwne.
Z serca żałuję, że cię obraziłem. Naprawdę, z serca.
Nie ma tu obrazy, panie mój.
Ależ jest. Tak, na świętego Patryka. Wielka obraza, Horatio. Jeśli już mowa o owym widziadle, jest to duch dobry. To chcę wam powiedzieć. A swe pragnienie, by poznać, co zaszło pomiędzy nami, skryjcie jak umiecie. A teraz, moi dobrzy przyjaciele, gdyż przyjaciółmi, ludźmi uczonymi i żołnierzami jesteście, spełnijcie jedną ubogą moją prośbę.
Jaką, mój panie? Każdą wypełnimy.
Że nie zdradzicie nigdy, co tej nocy każdy z was widział.
Przenigdy, mój książę.
Nie, przysięgnijcie.
Klnę się na mą wiarę.
I ja na wiarę mą klnę się.
Na miecz mój.
Już przysięgliśmy, panie mój.
Na miecz mój. Tak, tak, na miecz mój. Na miecz.
Przysięgnijcie.
Ha, chłopczyku, tak powiadasz? Jesteś tam? Mój poczciwcze? Przybliżcie się tutaj. Słyszycie tego człowieka w podziemiu? Zgódźcie się przysiąc,
Mów, jak przysiąc, panie.
że nigdy tego, co tu widzieliście, nie wyjawicie, na miecz przysięgnijcie. Hic et ubique. Więc miejsce zmienimy. Podejdźcie tutaj, panowie. I dłonie złóżcie znów na moim mieczu, że nigdy tego, co tu słyszeliście, nie wyjawicie, na miecz przysięgnijcie.
Przysięgnijcie.
Stary krecie! Dobrze powiedziane. Tak szybko w ziemi wędrujesz? Górniku mój doskonały. Drodzy przyjaciele, znów się odsuńmy.
O, na blaski ciemność rzeczy cudowne to i nieznajome.
A więc je przyjmij jako nieznajome. Więcej jest rzeczy w niebie i na ziemi, Horatio, niż się ich śniło waszej filozofii. Lecz zbliżcie się. Tu, jak uprzednio, powtarzajcie. Nigdy tak wam dopomóż miłosierdzie Boże, jakkolwiek dziwnym lub obcym się wyda wam zachowanie moje, gdyż być może uznam w przyszłości za stosowne, aby usposobienie okazać dziwaczne. Wy w takiej chwili widząc mnie, przenigdy, dłonie złożywszy o tak, lub kiwając głową, lub słowa rzucając niejasne jak tak, tak, wiemy, lub gdybyśmy chcieli, to moglibyśmy, lub gdyby ochota nam przyszła, lub też są tacy, co wiedzą, ani dwuznacznych innych wypowiedzi mówiących o tym, że wiecie coś o mnie, nie wymówicie. A tak wam dopomóż łaska i Boże miłosierdzie, które niech wspomagają was w każdej potrzebie. Przysięgnijcie. Spocznij już. Spocznij, niespokojny duchu.
A więc panowie, wraz z całą miłością moją polecam siebie wam. A tego, czym może człowiek tak biedny jak Hamlet wyrazić miłość swą i przyjaźń do was, z Bożą pomocą nie zabraknie. Powróćmy razem do zamku i niech palce wasze nadal na wargach spoczywają. Błagam. Czas jest zwichnięty. Jak ci nie złorzeczyć? Po cóż urodziłem się? By cię wyleczyć? Nic to, panowie. Powrócimy razem.